Jeżeli w następnym sezonie chciałbyś karnet bojowy za darmo, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób właśnie takowy karnet by chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat nadchodzącego sezonu czwartego, na temat darmowych fałdolców, darmowego pakietu i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, no i ja już bez przedłużanka zapraszam was do oglądania. Więc raczej każdy wie, że w Fortnite znajduje się coś takiego jak sklep z przedmiotami. No i moi drodzy, często było tak, że niektórzy gracze na przykład, nie wiem, wchodzą sobie w kilof, patrzą tutaj na kilof, na na przykład jakie on ma dźwięki, no i przypadkowo właśnie ten kilof kupowali. No i moi drodzy, właśnie Fortnite w ramach tego dodało opcję kup i trzeba po prostu teraz przytrzymać, żeby nie było takich przypadkowych zakupów. Ale to nie jest wszystko, ze względu na to, że jak sobie na przykład takowy kilof kupimy, oczywiście już no mówię, że na przykład przypadkiem, to moi drodzy, Fortnite dodało nową opcję i dużo osób się mnie pytało, co ta opcja robi. Więc moi drodzy, w tym oto momencie mam ten kilof i tak, w tym momencie, jeżeli sobie właśnie go tutaj ubiorę w szafce i nadzwyczajnie w świecie zagram z nim mecz, to już nie będę mógł go zwrócić. A obecnie, jeżeli nic z nim nie zrobiłem, to mogę normalnie sobie tutaj wejść i kliknąć anuluj zakup. No i tak jak widzicie, ten kilof mi się po prostu teraz zwrócił. I tak mniej więcej działa ta opcja. Ogólnie no to jeżeli to kupimy, to później mamy dwadzieścia cztery godziny na zwrot, no i nie możemy wchodzić do meczu i tak dalej, i tak dalej. Także teraz mam nadzieję, że już każdy zrozumiał. Więc jak też również zapewne każdy z was wie, w Fortnite znajduje się coś takiego jak karnet bojowy. No i no ten karnet bojowy nie jest od zawsze taki sam, ale dokładnie parę lat temu no ten karnet wyglądał inaczej, ale dokładnie jeden poziom to po prostu jedna nagroda. W tym momencie możemy sobie na przykład uzbierać, nie wiem, czterdzieści gwiazdek bojowych i za siedem chyba z tego co pamiętam, czy za dziewięć mamy do zdobycia skina. No i ten system jest taki troszeczkę dziwny, ale tak czy siak, no finalnie jak zdobędziecie właśnie setny poziom, no to powinno wam starczyć gwiazdek na po prostu wszystkie nagrody. No i masa graczy po prostu chciała, żeby ten stary system powrócił, tym bardziej no to w po prostu naprawdę dużej ilości przecieków było coś takiego, że ten stary właśnie system powróci. No i otrzymaliśmy oficjalne potwierdzenie, że właśnie na następny sezon, no po prostu karnet bojowy zostanie taki sam. No i nie zmieni się na jakiś stary, czy też na jakiś nowy design, tylko po prostu zostanie dalej w po prostu tym samym designie. No i najprawdopodobniej za parę sezonów możemy spodziewać się jakiegoś nowego, ewentualnie powrotu jakiegoś starego. Ja osobiście wolałem ten stary, ale wydaje mi się, że ten nie jest też zły. Możecie napisać swoją opinię na ten temat w komentarzach, no a teraz lecimy dalej. A dalej muszę was troszeczkę zmartwić na temat tego, jak szybko leci czas. Ale dokładnie, moi drodzy, zostały jeszcze jakieś trzy miesiące i będziemy mieli już święta. Tak, z tego co pamiętam to jakieś sto dni, także tak, czas leci naprawdę szybko i ja jeszcze chociażby pamiętam ostatnie święta, a tutaj już praktycznie za rogiem mamy kolejne święta, także No tak, leci to naprawdę bardzo szybko i osobiście to z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle, ale to mniejsza z tym. Teraz przechodzimy do tematu darmowych fałdolców. Ze względu na to, że to jest raczej pewne, że każda osoba lubi po prostu, jak otrzymuje darmowe fałdolce, no i oczywiście często przez jakieś błędy Fortnite takowe dla graczy wysyła. No i tutaj mamy po raz kolejny to samo, ale dokładniej, moi drodzy, było coś takiego jak Asia Late Game Cup. No i oczywiście to był po prostu turniej, no, no Cup mówi samo za siebie, czyli po prostu turniej. No i jak się okazuje, no to niektórzy mieli tam po prostu, no dość spore problemy. Ale dokładniej Fortnite niesłusznie banowało niektórych graczy za tak zwany teaming. No i oczywiście ci gracze później dostali unbana, no i nadzwyczajniej w świecie Fortnite w ramach rekompensaty, no tym graczom przyznaje po dwa tysiące fałdolców. Więc jeżeli wy takowy turniej graliście, to możecie no po prostu się cieszyć, ze względu na to, że otrzymacie dwa tysiące fałdolców za darmo, ale wątpię, że no jakoś strasznie dużo osób go grało, ale tak czy siak myślę, że rekompensata jak najbardziej spoko. Oczywiście Fortnite za nawet takie najmniejsze błędy stara się jakoś rekompensować graczy, także zapewne jeszcze przy paru następnych aktualizacjach będziemy mieli jakieś usterki, za które gracze nadzwyczajni w świecie będą mogli zgarniać fałdolce. Więc oczywiście subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, ze względu na to, że jak pojawi się jakiś błąd właśnie, dzięki któremu będziecie mogli zdobyć darmowe fałdolce, to ja wam o tym błędzie praktycznie od razu powiem. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie, a teraz przechodzimy dalej. Więc moi drodzy, teraz troszeczkę na temat nowej broni, która nadchodzi do Fortnite'a. Ale dokładnie jak się okazuje, to będzie to broń bardziej podobna do wszystkich karabinów. No i teraz na ekranie widzicie jej ogólne statystyki. Jak napisał Hypex na swoim Twitterze, to takową broń no, będziemy mogli znaleźć w właśnie klasach rzadkości od szarej aż do mitycznej. Także myślę, że naprawdę bardzo ciekawie i najprawdopodobniej jest to broń, która pojawi się w następnym sezonie. Ogólnie no to jest to jakiś niedokończony koncept broni, także myślę, że Epic Games no po prostu jeszcze troszeczkę nad tym popracuje. No i oczywiście doda to do następnego sezonu. No i moi drodzy, teraz jeszcze można by powiedzieć taki ostatni temat przed tym głównym tematem, ale dokładniej parę filmów temu mówiłem wam na temat levelowania. No i moi drodzy, jak się okazuje, jedną z lepszych opcji na właśnie farmienie sobie expa jest również ratowanie świata. I tak, ogólnie no to w ratowaniu świata misje zajmują troszeczkę dłużej, ale poza tym, że zyskujecie z nich naprawdę całkiem spore ilości expa, to możecie również otrzymywać między innymi fałdolce. Oczywiście to są takie no małe ilości, takie jak na przykład po sto bądź też po pięćdziesiąt. No ale moi drodzy, to wiecie, dodacie sto do stu, już macie dwieście i tak się uzbiera na przykład na karnet bojowy. Także no ogólnie ratowanie świata jest bardzo opłacalne, więc jeżeli wam się nudzi w Battle Royale, no już po prostu do, nie chce wam się troszeczkę grać, to zagrajcie sobie w ratowanie świata, bo tam też możecie zdobyć całkiem niezłe ilości expa. No a teraz to ten exp z ratowania liczy się również do tego, co jest w Battle Royale, także myślę, że bardzo ciekawie. No a teraz przechodzimy do głównego tematu tego materiału, w sensie no można by powiedzieć, że głównego, no ale uznajmy, że to jest główny temat, a najdokładniej darmowy pakiet przed sezonem czwartym.
Mowa tutaj o pakiecie PlayStation Plus, który nadchodzi do Fortnite'a i najprawdopodobniej powinien on zostać aktywowany jeszcze w tym tygodniu, ewentualnie w następnym i najprawdopodobniej również przed sezonem czwartym. Ogólnie no to w skład takowego pakietu wchodzi spadanie i przy okazji lotnia. I będzie to pakiet, który będzie mógł odebrać praktycznie każdy, no i przy okazji również za darmo. Ze względu na to, że właśnie aktywacja subskrypcji PlayStation Plus, z tego co wiem, to jest za darmo i tam raz na jakiś czas jest znowu za darmo. A tak czy siak to nie jest ona, z tego co wiem, też jakaś strasznie droga, ale większości osób powinno mieć ją za darmo. Także moi drodzy, pakiety PlayStation Plus to coś, co pojawia się do, do praktycznie co parę sezonów, także wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie i ogólnie no to żeby to odebrać, to naprawdę dużo nie trzeba. Wystarczy, że będziecie mieli właśnie aktywowaną tą usługę PlayStation Plus, wejdziecie sobie wtedy do sklepu PlayStation, wpiszecie Fortnite i tam powinniście mieć ten pakiet. No i nawet ktoś z was, kto ma teraz PlayStation, może wejść i sobie sprawdzić. No i praktycznie no bardzo dużo osób ma PlayStation, więc jeżeli wy nie macie, to możecie iść do jakiegoś ziomka i powiedzieć mu, że chcecie sobie odebrać pakiecik do Fortnite'a, no i sobie odbieracie. Także myślę, że całość jest naprawdę banalna. E, no jak najbardziej każdemu polecam sobie takową rzecz odebrać, jeżeli będzie już dostępna. Oczywiście jak takie coś będzie już dostępne, to oczywiście dam wam znać. No i, ale nie wiem, czy pamiętacie, że w Fortnite również znajduje się coś takiego jak wyzwania poleć znajomego i w takowych wyzwaniach możecie zgarnąć dosłownie cały pakiet nagród totalnie za darmo. Ogólnie, moi drodzy, no to wszystko możecie zrobić do jedenastego stycznia, także macie jeszcze naprawdę dużo czasu, ale tak wam przypomnę, w razie jakby ktoś o tym zapomniał. No i ogólnie, no to jak do tego jedenastego stycznia się tutaj y, zarejestrujecie, to możecie wszystko wykonać aż do dwudziestego lutego, także macie jeszcze naprawdę dużo czasu, ale lepiej zrobić to teraz, bo później jeszcze zapomnicie. Ogólnie wystarczy, że wejdziecie sobie na stronę refer a friend kropka fortnite kropka com, no i tam macie w sumie wszystko napisane. Ogólnie, moi drodzy, to musicie właśnie mieć znajomego w grze, który nadzwyczajniej w świecie do, do nie grał no, powyżej trzydziestu dni. Czyli jeżeli przez miesiąc nie grał w Fortnite'a i zaczniecie z nim grać, to będziecie mogli sobie nadzwyczajniej w świecie te nagrody zdobywać. Ogólnie zadanie pierwsze to stwórz połączenie, później rozegraj gry, później musicie sześciokrotnie znaleźć się w pierwszej dziesiątce, zlikwidować czterdziestu pięciu przeciwników i najgorsze chyba z tych wszystkich zadań to zdobądź ponad sześćdziesiąt poziomów i poczekaj, aż twój polecony też to zrobi. Czyli i wy, i wasz znajomy musicie wbić sześćdziesiąt poziomów, także myślę, że to będzie w sumie dobre na sezon czwarty. Także jeszcze raz przypominam wam, żebyście sobie to wykonali, żebyście sprawdzili, czy pakiet PlayStation jest już dostępny i w razie czego też go sobie odebrali. No i myślę, że z takich darmowych nagród, które obecnie są do zdobycia w Fortnite, to tak naprawdę tyle. Ze względu na to, że przez ostatni czas mieliśmy ich aż za dużo, chociażby kolaboracja z Dragon Ballem Z, przy okazji później mieliśmy w sklepie z przedmiotami właśnie te darmowe nagrody, które nie wiem, czy dalej są do odebrania, ale wydaje mi się, że już chyba no niestety nie, ale sprawdźmy w sumie tak z cieka... Aha, dobra, <laughs> te nagrody dalej są, więc jak ktoś nie wbił, to też przypominam jeszcze raz. E, tutaj taki darmowy pakiet nagród, emotka, e, muzyczka, przy okazji jakieś itemki. No jest tego ogólnie dużo, <laughs> także odbierzcie, póki się jeszcze to nie skończyło, bo to już jest no naprawdę bardzo długo w sklepie i pewnie niedługo zniknie, więc lepiej to sobie odebrać teraz niż no później narzekać, że zapomnieliście czy coś takiego, tak w razie czego. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo, dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się i miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności od której to oglądacie. Cześć! Eee, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie, nie mam pojęcia, co chciałem powiedzieć. Mm.